Siemanko, tu Mati z kanału MyFarm MyPassion. Dzisiaj trochę nietypowy vlog, yy, a nietypowy dlatego, że dzisiaj nagrywam po prostu ekran, tak jak widzicie. Yy, I tak, o co chodzi? Tak jak w tytule, yy, zaginął kombajn John Deere. Yy, zaginął, bo zaginęła seria W pięćset czterdzieści yy, w dwa tysiące, w, w, w ogóle seria W z kombajnów John Deere i tak jak widzicie na ekranie zostały nam tylko dwie serie w Polsce, seria T i seria S. I ciekawostką jest fakt, że pytałem, pytałem dużo dealerów, dlaczego tak jest, dlaczego John Deere wycofał serię W. Rozumiem, że wycofał W trzysta trzydzieści i W czterysta czterdzieści, ale ciekawe, czemu wycofał właściwie serię W? W pięćset czterdzieści, W pięćset pięćdziesiąt, W sześćset pięćdziesiąt i W sześćset sześćdziesiąt chyba. To było, to, to była bardzo duża seria kombajnów, które bardzo dobrze się sprzedawały. Sam miałem taki kombajn na testy, sam yy, przymierzałem się do, do zakupu takiego kombajnu. Yy, myślę, że bardzo dobrze się sprzedawał ten kombajn w Polsce, a z, z uwagi na fakt, że po prostu to był taki kombajn do średnich gospodarstw, a seria T i S to jest już kombajn do naprawdę dużych, dużych gospodarstw i o, oczywiście do firm usługowych. I yy, pytając dealerów, yy, przedstawicieli firmy John Deere w Polsce, yy, odpowiadali mi na to pytanie, dlaczego wycofali tą serię. To podobno wycofali tą serię z tego powodu, że John Deere jako firma idzie w, w duże firmy usługowe, które będą no po prostu obsługiwać duże gospodarstwa. No ale zatrzymajmy się tu na chwilę. John Deere jako kompleksowa firma, ogromna firma sprzedająca również ciągniki do, do małych gospodarstw, takich jak tutaj widzicie, seria pięć E, pięć G, to jeszcze można tutaj pięć G wrzucić do, do sadownictwa, tak, ale seria pięć M, pięć R, sześć M nowa z krótką kabiną, która niedawno wyszła do, do po prostu do, do takich średnich i małych gospodarstw jako ciągnik pomocniczy, a oni tutaj wycofują serię W z kombajnów i tłumaczą się tym, że niby John Deere idzie w obsługę dużych gospodarstw i dużych firm obsługowych. No dla mnie ewidentnie coś tu nie pasuje i generalnie myślę, że w przyszłości, w niedalekiej przyszłości wyjdzie po prostu jakaś nowa seria, która zastąpi nam serię W. Chyba że no się mylę, tak? Ale sami ocencie, jak to wygląda. Druga sprawa, że ostatnio w poszukiwaniu y, tego, tej serii y, W y, w kombajnach marki John Deere dotarłem na stronę internetową John Deere'a Afryka Północna, tak jak widzicie tutaj. I co się okazuje? Na stronie Afryki Północnej mamy serię W. Jest to tak samo jak było u nas W pięćset czterdzieści, W pięćset pięćdziesiąt, W sześćset pięćdziesiąt, W sześćset sześćdziesiąt, tak jak widać. A mało tego, nie wiem czy wiecie, to, yy, to John Deere w Afryce Północnej sprzedaje jeszcze, jak i w sumie w Afryce Południowej sprzedaje jeszcze takie kombajny, jak W dwieście trzydzieści. I to nie jest jakaś stara strona, tylko to jest normalnie teraźniejsza strona, bo ostatnio, ostatnio zauważyłem, że strony były edytowane. Także jeśli sprzedają coś takiego, to dlaczego w Polsce wycofują serię, taką, taką dużą serię jak W pięćset czterdzieści? Tym bardziej, że te W pięćset czterdzieści to nie jest jakiś tam mały kombajn, tak jak W dwieście trzydzieści na przykład. Akurat serii W trzysta trzydzieści, W czterysta czterdzieści nie udało mi się znaleźć na żadnej stronie John Deere'a. No ale tak jak widzicie, W dwieście trzydzieści, W siedemdziesiąt to nawet w ogóle nie wiedziałem, że, że te serie istnieją jeszcze i są produkowane. Wiadomo, nie wiem, czy one są produkowane stricte w fabrykach John Deere'a, czy po prostu na zlecenie John Deere'a, no ale, ale po prostu takie serie sprzedawane są w kolorach John Deere. No i, no i mnie zastanawia tutaj taki fakt, no, że w Polsce wycofywać dużą serię W pięćset cztery, W serię W kombajnów, no to trochę mija się z celem, więc uważam, że po prostu wyjdzie nowa seria. Jak widzicie tutaj w północnej, yy, w północnej Afryce także jest seria S. No ale wracając do Polski. Tak jak powiedziałem, z plotek wynika, że John Deere chce się nastawić na gospodarstwa wielkoobszarowe i duże firmy usługowe. No więc, co za tym idzie, odda dla konkurencji takich jak Claas, New Holland, Fendt, bo to są największe konkurencje John Deere'a moim zdaniem, yy, część rynku, ponieważ Claas wcale nie wycofał się z serii Tucano, która jest bezpośrednio konkurencją dla serii W. Yy, New Holland nie wycofał się z z kombajnów, z kombajnów yy, C X pięć i C X sześć, yy, które, które są bezpośrednią konkurencją dla, W, za, dla serii W John Deere'a. No i Fendt również nie wycofał się z małych serii, z serii E. Także w tej sytuacji, kiedy John Deere wycofa z, z produkcji, ze sprzedaży w Polsce y, serii W, zwyczajnie odda część rynku dla konkurencji. Myślę, że kompletnie im się to nie opłaca i stąd moje pytanie i zastanowienie się, dlaczego on to robi. Myślę, że po prostu wyjdzie nowa seria kombajnów, tak jak, tak jak Fendt wypuścił na przykład nowy kombajn yy, Fendt Ideal, który jest podobno zaprojektowany od podstaw. Może tak samo John Deere wymyśli mniejszą serię, która będzie yy, zaprojektowana od podstaw i wypuści ją na rynek. Na przykład w, w, kla w klasach Claas Tucano podobno wraz z, z modernizacją fabryki Claasa ma wyjść nowy, nowy kombajn, który nie będzie się nazywał Tucano i który zastąpi Tucano. Pewnie będzie droższy, tak jak wszystko teraz drożeje, taki wypuszczając najnowszą serię przez Claas, yy, przez Claasa będzie ona droższa, no ale na pewno będzie bardziej innowacyjna. A skoro Tucano się zmienia na coś innego, no więc myślę, że John Deere postawił na coś podobnego, czyli wycofanie serii W i wrzucenie kompletnie nowej serii do sprzedaży, ponieważ no nie wierzę, tak jak wy pewnie też nie wierzycie, że taka duża, kompleksowa firma światowa jak John Deere, która specjalizuje się w praktycznie w większości y, maszyn rolniczych, nagle wyjdzie z takiej Polski, która, która raczej nie ma wielkoobszarowych gospodarstw i dużych firm, wielu dużych firm usługowych i wycofa się z taką serią W. Także myślę, że w niedalekiej przyszłości wejdzie nowa seria. Na przykładzie Claasa, Claas po prostu wy-, wycofa Tucano i włoży nam od razu jakąś nową serię, która będzie w zastępstwie za Tucano. No a John Deere, jak widać, wycofał serię W, nie możemy jej już kupić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No więc mam nadzieję, mam nadzieję, że, że nie zrobi nam takiego psikusa i kompletnie nie wycofa tej serii W, tylko po prostu za serię W w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wleci jakaś naprawdę innowacyjna, nowa seria, e, seria typu, typu, e, kombajn, e, najnowszy kombajn od John Deere, czyli seria X, której jak widzicie yy, nie ma jeszcze w Polsce. Yy, mamy na razie do wyboru tylko serię T i S. No niestety mamy bardzo mały wybór, jeśli chodzi o kombajny, gdzie, gdzie kombajny John Deere są moim zdaniem bardzo dobre. Yy, mamy tylko do wyboru serię T, która jest klawiszowcem typowym, i, i serię S, która jest na rotorze. No moim zdaniem bez sensu, tutaj klient raczej liczy na, na, na duży wybór, a nie na wybór yy, A albo B. Chcemy mieć jeszcze do wyboru jakieś A, B, C, D. Także nie wierzę, że ta firma zrobi to dla nas. Oczywiście do tej oferty jeszcze w następnym roku dojdzie seria X, tak jak to jest w, aktualnie w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce, gdzie tutaj mamy do wyboru S, X i T. E, oczywiście to jest najnowsza seria, więc wiadomo, że, że jest jakby wchodzi na rynek, e, najpierw na rynek amerykański, a później wejdzie na rynek europejski. No ale, ale, ale na pewno, a, na pewno przyjdzie na nas kolej, jeśli chodzi o serię X. Oczywiście w tej sytuacji, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to tam już mamy na pewno wielkoobszarowe gospodarstwa i tak jak w sytuacji Amery- y, porównania Afryki y, do, do Europy, y, to tak samo tutaj możemy porównać Europę do, do Stanów Zjednoczonych, do Ameryki, gdzie jakby u nas takich wielkoobszarowych gospodarstw jak u nich nie ma, więc raczej do Stan- na Stanach nie powinniśmy się jakby tutaj y, porównywać, czy, czy wejdzie do nas jakaś seria zastępująca serię W, ponieważ no do, do Stanów na pewno taka seria nie wejdzie, a ja liczę, że, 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 że jakaś, jakieś zastępstwo serii W wejdzie do, do Europy. Mam nadzieję, że John Deere zrobi nam taką niespodziankę, może na agrikulturze, na targach Agrikultura Kultura dwa tysiące dwudziestego drugiego, które mam nadzieję, że się odbędą z uwagi na sytuację, jaka jest na świecie. No i, no, no i będzie to dla nas na pewno miłe zaskoczenie, jeżeli coś takiego będzie. A jeżeli wy macie jakieś informacje na temat zaginionego kombajnu, zaginionej serii W w kombajnach marki John Deere, to proszę dajcie znać w komentarzach. Chętnie usłyszę, wysłucham waszych informacji, rozważę, poszukam, sprawdzę.
Yy, no i, no i razem może uda nam się rozwikłać tą zagadkę, gdzie się podziała seria W. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to dajcie suba, zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Żegna się z wami Mati z kanału MyFarm MyPassion. Cześć!